Wyjątkowy wieczór, wyjątkowe miejsce. Klub Cube Squash and Fitness. Nie jesteśmy sami. Piękne otoczenie pięknych kobiet podczas Ligi Kobiet.
Zajęcia cieszą się ogromną popularnością w Lublinie. Chcemy jak najbardziej propagować sport zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn.
Miejsce wyjątkowe, ale też i wyjątkowa okazja do premiery. Nowa Klasa B, nie bez przyczyny dedykowana młodym, dynamicznym kobietom. Mercedes, który spełnia wszystkie funkcje. Jest stylowy, jest modny, jest funkcjonalny. Jeżeli ktoś ma ochotę wybrać się do klubu, zabrać swój sprzęt, zabrać przyjaciół, w tym samochodzie się odnajdzie. Łączymy radość, łączymy styl życia, łączymy sport.
Cieszy nas również fakt, że partner Mercedes-Benz Nobile Motors wspiera rozwój sportu na terenie Lublina. Naprawdę bardzo aktywnie włączył się w życie naszego klubu.
To jest nasz cel, nasza filozofia, którą tutaj łączymy sprzęt, motoryzacja i przyjemność bycia fit.